Liliana Skibińska, witamy Państwa bardzo serdecznie. Ponownie z targów BUDMA, na których cały czas jesteśmy i cały czas poznajemy nowe technologie, nowoczesne budownictwo i bardzo przydatne metody, które rozwiązują różne problemy i także są, myślę, że podejściem bardzo innowacyjnym. Gościmy teraz na stoisku firmy Croswood. Ze mną pan Michał Czajkowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Innowacyjną można chyba określić waszą firmę.
Tak, jak najbardziej. Produkty, które oferujemy, wykonane są z materiału kompozytowego Resysta. Jest to coś zupełnie nowego na rynku polskim. Jest to związane z, tak naprawdę ze składem samego materiału. Resysta w sześćdziesięciu procentach składa się z łuski ryżowej, która jest krzemionką. Jest to naturalny silikat, który nie przyjmuje wody. Co za tym idzie, same, same em, produkty również są w stu procentach wodoodporne.
No właśnie, produkty, ale tych produktów cała gama. Można podejść do tego klasycznie, ale można też zastosować ten materiał w bardzo takich na co dzień typowych, ale nietypowych, jeśli chodzi o sam materiał w przedmiotach.
Zgadza się. W odróżnieniu do innych kompozytów, które skupiają się głównie tak naprawdę na desce tarasowej, Resysta może zostać wykorzystana wszędzie tam, gdzie obecnie stosuje się drewno. To znaczy poza oczywiście takimi oczywistymi, tak, przeznaczeniami typu taras, elewacja, my proponujemy jeszcze inne rozwiązania. Przykładowo są to, są to zewnętrzne parapety, gdzie jesteśmy jedynym producentem na świecie parapetów wykonanych z materiału kompozytowego. Dodatkowo mamy poręcze. Zaraz wprowadzamy lampy, płyty, które możemy dowolnie wyginać, termoformować. Także zaraz pojawią się kasetony trzy D. Mówię, spektrum zastosowań jest naprawdę bardzo, bardzo wiele dla naszego materiału.
Jako ciekawostkę widziałam też zewnętrzny prysznic.
Tak jest, zgadza się. No, w związku z tym, że materiał nie wchłania wody, e, możemy zastosować go gdzieś, gdzie powiedzmy drewno nie do końca mogłoby się sprawdzić, tak? I właśnie prysznic, który wykonaliśmy, e, świetnie się sprawdził, jest u nas w sprzedaży, można zamawiać najróżniejsze wzory, także zapraszam serdecznie.
To dlaczego te, ten materiał jest na przykład lepszy niż klasyczne drewno, tudzież inne materiały kompozytowe?
Właśnie wiąże się to z tym, o czym już przed chwilą mówiłem, czyli z tą łuską ryżową, która jest krzemionką. Jest to naturalny silikat, który nie przyjmuje wody, co powoduje stuprocentową odporność na, naszych produktów na zarówno wodę, jak i warunki atmosferyczne. Woda jest głównym elementem, który niszczy zarówno drewno, jak i dobrze znane W P C, tak, czyli kompozyt z drewnem. Ponieważ no, w momencie, w którym drewno pije wodę, tak, wchłania tą wodę i mamy przykładowo temperaturę, która schodzi nam poniżej zera, tak, woda zmienia swój stan skupienia na stały, zwiększa swoją objętość. Przy resyście czegoś takiego nie będzie, z tego względu, że jedyne, że tak powiem, zamoczenie, tak, czy też ym, mokrość na samym profilu, ona będzie tylko i wyłącznie powierzchniowa.
To w takim razie jakaś, jaka jest trwałość? To robimy elewację, taras, mamy gwarancję na lata?
Jak najbardziej. W tym momencie dajemy piętnastoletnią gwarancję na sam materiał, czyli na to, że nie zacznie nam on gnić, rozwarstwiać się, pękać, z tym, że ta gwarancja będzie tylko i wyłącznie rosła. piętnaście lat z tego względu, że pierwsza realizacja miała miejsce w dwa tysiące pierwszym roku, natomiast szacuje się, i jest to, mm, jest to opinia programu Galileo, że materiał zacznie się degradować dopiero po około pięćdziesięciu do sześćdziesięciu latach.
No tak, i trzeba podkreślić przy okazji tej odnawialności, degradowania środowiska i tak dalej, że to jest niesamowicie naturalna rzecz. Zresztą jak dotkniemy nawet materiału, on się wydaje bardzo naturalny, no niczym drewno.
Tak jest. No, główną zaletą resysty jest to, że tak naprawdę jest nie do odróżnienia od drewna egzotycznego, co wiąże się też tak naprawdę z paletą kolorystyczną, tak? Resysta jest barwiona powierzchniowo przy pomocy specjalnych farb, które zostały dla nas opracowane przez koncern B A S F. I na sam kolor również dajemy piętnastoletnią gwarancję na to, że kolor nie zacznie nam się odbarwiać pod wpływem promieni słonecznych. A wracając jeszcze do ekologiczności materiału, tak? Ta łuska ryżowa, te sześćdziesiąt procent, które, mm, z którego składa się nasz materiał, z którego składają się nasze profile, jest to właśnie ta łuska ryżowa, która jest odpadem naturalnym, który powstaje podczas produkcji ryżu parabolicznego i tak naprawdę nie ma innego zastosowania dla tej łuski.
To w jakim, w jakim formacie, w jakiej formie można w, zamówić, wykorzystać materiał? Można go giąć, tworzyć różne kształty?
Jak najbardziej. Materiał jest termoplastem, czyli pod, poddany temperaturze około stu dwudziestu do stu trzydziestu stopni Celsjusza robi się, robi się plastyczny. E, oczywiście musi to być wykonane przez specjalistyczną firmę, tak, my się oczywiście czymś takim też zajmujemy. E, nie polecamy podgrzewania niczego do temperatury stu dwudziestu stopni w warunkach domowych. E, natomiast tak, profile można zamówić u nas w standardzie albo już zabarwione, polakierowane, gotowe do instalacji, docięte. E, ewentualnie możemy dostarczyć profile w kolorze naturalnym, oddzielnie farbę i lakier, żeby klient mógł zrobić to sam. Natomiast jeżeli chodzi o profile wyginane, to to już jest tutaj praca projektowa, tak? Czyli musimy otrzymać rysunki od klienta, dokonujemy próby wygięcia, dostarczamy, oczywiście jest to związane z tym, że są pewne ograniczenia, tak? W wyginaniu jest pewien promień, poniżej którego zejść nie możemy. Natomiast y, większość standardowych realizacji, przykładowo jeżeli mamy wannę z masażem i chcemy mieć profile tarasowe wygięte dookoła wanny, nie ma najmniejszego problemu.
Tak sobie myślę, że i klient indywidualny, i deweloper właściwie mógłby kompleksowo wykorzystać ten materiał, tworząc jakiś projekt, bo to nie tylko elewacja tarasy, ale nawet drobne elementy, takie jak chociażby donice, więc szerokie bardzo zastosowanie.
Dokładnie. Tak jest. Materiał Resysta obrabiamy w stu procentach tak jak drewno, tak? Także tak naprawdę każdy, kto ma nawet minimalną smykałkę do mm, prac ręcznych, e, będzie, będzie w stanie się będzie w stanie z tego materiału zrobić tak naprawdę cuda. Materiał świetnie reaguje na kleje poliuretanowe kontaktowe do drewna, także tak, możemy dostarczyć profil w formie naturalnej i każdy klient może go sobie dowolnie obrobić według swoich zapotrzebowań.
I warto podkreślić, że ta jakość i pomysł zostały nagrodzone także w tym roku.
Tak jest. Otrzymaliśmy w tym roku złoty medal targów BUDMA właśnie za profile wykonane z, materiałem, z materiału kompozytowego Resysta. Bardzo się z tego cieszymy, ponieważ jesteśmy w Polsce, znaczy firma powstała tak naprawdę trzy lata temu. Z roku na rok zdobywamy rynek, rozwijamy się, jesteśmy otwarci, także zapraszamy do współpracy.
To jeszcze na koniec chciałabym zapytać z ciekawości nawet, bo taras myślę, że kojarzy się przede wszystkim z wykorzystaniem takiego materiału. Reakcja na słońce jest pewnie właściwa i też przyjemna, prawda? To się nie nagrzewa jak taki sztuczny materiał, ani płytki.
Do pewnego stopnia. Trzeba pamiętać o tym, że na resystę trzeba patrzeć jak na wysokiej klasy drewno egzotyczne. Jeżeli zabarwimy resystę na kolor ciemny, oczywiście ona się rozgrzeje do mm, pewnej temperatury, natomiast na pewno nie nastąpi sytuacja, w której ktokolwiek mógłby się poparzyć, tak? Z tego względu, że resysta bardzo szybko oddaje ciepło i naprawdę wystarczy dosłownie kilka, kilkanaście sekund cienia ta, ym, i to już sprawi, że po prostu materiał to ciepło odda. Ym, doświadczyliśmy tego bardzo dobrze przy okazji wyginania profili. I teraz przykładowo e, wyginając czy też termoformując płytę, e, która ma cztery milimetry grubości, po wyciągnięciu jej z pieca mamy dosłownie kilkanaście sekund, żeby włożyć ją na formę, bo tak szybko oddaje, oddaje ciepło i przestaje być plastyczna.
Mówimy o zastosowaniu zewnętrznym, a zastanawiam się, czy już jest takie zastosowanie wewnętrzne.
Jak najbardziej. Resysta świetnie sprawdza się w wszelkiego rodzaju spa, e, gdzie mamy już też realizacje, gdzie profile były dostarczane i montowane, e, przykładowo w spa w, spa w Toruniu. E, Natomiast otrzymaliśmy nawet atest P Z H, który pozwala nam resystę instalować w saunach, także pokrycie powierzchni do dziewięćdziesięciu procent.
Także bardzo polecamy. Nowoczesne budownictwo to nowoczesne materiały także, które już są sprawdzone, nagrodzone zresztą także. Więc jeśli ktoś chciałby więcej szczegółów poznać, przede wszystkim zapraszamy w czasie Budmy tutaj do pawilonu, w którym mieści się firma Croswood. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Pan Michał Czajkowski był Państwa i moim gościem. My się kłaniamy nisko. Do zobaczenia.